Witam Was, tutaj Gothic W W E. Zapraszam Was do mojej serii Let's Play Zagrajmy w Gothic, pierwsza część. Muszę trochę ściszyć muzykę, w menu jest strasznie głośna. Nie będzie mnie słuchać znowu. E, Gothic. Moja ulubiona gra R P G, którą przeszedłem wiele razy, pierwszą, drugą i trzecią część. Czwartej nie uznaję, ponieważ jest inny wydawca i dla mnie to już nie jest taki sam Gothic. Więc to nie będzie Zagrajmy w na ślepo. Zamierzam zrobić całą grę Gothica. Yy, nie będzie Zagrajmy w na ślepo, mam, ale postaram się udawać, że niektórych rzeczy nie wiem. Także będziemy tak trochę inaczej. Będę udawał, że nic nie wiem, że pierwszy raz gram po prostu. Bo tak jak wszystko będę wiedział, będę wam mówił, to naprawdę nie jest zbytnio fajne. Yy, także tego. Grę przeszedłem nie wiem ile razy, ale bawiłem się też z kodami, także znam wszystkie możliwości gry. Co tu jeszcze powiedzieć? No, wiem, że gra jest stara. Teraz ci, co nie znają Gothica, gra jest naprawdę super, R P G. Yy, gra jest naprawdę stara. Pierwsza część jest z dwa tysiące pierwszego roku. Ma swoje lata, ale jak wiadomo, grafika to nie wszystko. Baldur's Gate też niesamowity hack and slash R P G, które przeszło do historii. A jest jeszcze starsze nawet od Gothica, od Gothica, Diablo i tak dalej i tak dalej. Dobrze, y, zaczynamy grę. Zapraszam was. Wczytywanie. Zaraz będzie, no, całkiem niekrótkie wprowadzenie do gry, ponieważ zajmie pół, pół odcinka. Także ten odcinek w grze będzie krótki. Oglądajcie wprowadzenie.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich.
Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości, króla Rhobara drugiego, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii! Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Wstawaj, wstawaj.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Tak, y, oglądaliśmy całkiem dosyć sporo, sporo długie y, wprowadzenie. Teraz rozmawiamy z Diego. Tak jak nam się przedstawił.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
I jak dostanę się do starego obozu?
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycję?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dobra, koniec.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Rozdział pierwszy. Witamy w kolonii.
Tak, nie, krótka rozmowa z Diego, zresztą trochę długa i długie wprowadzenie. Dowiedzieliście się mniej więcej na temat świata Gothic. Jesteśmy w górniczej kolonii. Pracujemy dla króla, wydobywając rudę, która jest tutaj tutejszą walutą. Nie żadne monety. A nie ma, to wam nie pokażę, ale zaraz zdobędę, postaram się. Żadne monety, żadne pieniądze, tylko bryłki rudy. Także jak to na grę R P G, trzeba się rozglądać po terenie. Pochodnie. Pierwszy znaleziony item. Nic. Tutaj nic nigdzie nie leży. Jakiś bezdomny itemik, jakiś bezdomny. Oj! A, to jest chyba ta bariera, o której mówili. I z której niestety nie można się przedostać, bo jak przejdziemy dalej, to po prostu nas zabije. Chyba że mamy kod na nieśmiertelność, ale i tak nigdzie się nie dostaniecie, bo jest koniec gry. Kończy się mapka. Także rozgląd... Oj, chyba znalazłem. Tak jest. Bryłka rudy. Tutejsza waluta w pierwszej części Gothica. Także naszym celem jest przyjęcie do starego obozu. Przynajmniej porozmawianie na temat dołączenia do starego obozu, ponieważ są jeszcze dwa inne, których też można dołączyć. Jest nowy obóz i obóz sekty. Później, później wam się opowie, bohater, N P C wam opowiedzą, na czym to polega. Ja już wam tutaj nie spoileruję. Gram pierwszy raz w Gothica. Idę sobie, idę sobie, tup, tup, tup. Znalazłem jagodę. Idę sobie, znalazłem jagodę. I chrząszcza. Chodź na solo. O ty. Stawiasz mi się? Pięknie, zdobyłem dziesięć doświadczenia, ha, ha, ha. Mięso chrząszcza, cztery bonus P Z, czyli życie. O, tu jest. Doświadczenie dziesięć, następny poziom pięćset. Lewy górny róg, zobaczcie sobie. Potrzeba mi jeszcze tylko czterysta dziewięćdziesiąt punktów doświadczenia. Wcale nie jest tak dużo. Na pierwszy poziom, bo mam zero. Kolejny chrząszcz. Zabity. W sumie to żaden wróg. Ani nas nie atakuje, ani nic, ale chociaż daje doświadczenie i mięso. Także idę sobie i znalazłem kolejną jagodę. Strzała, kubek i skrzynia. Zobaczmy, co w tej skrzyni. Dwa piwa, jedenaście monet, strzała i wytrych. Bardzo przydatny przedmiot. I jak chcecie mieć więcej przedmiotów.
Moneta. Niektórym może się wydawać, że to jest, że znalazło się jedenaście monet, że to pewnie dużo, jestem bogaty, ale niestety walutą jest bryłka rudy, którą naprawdę ciężko dostać. Uwierzcie mi. Są tutaj zbroje zaraz na początku za dwieście pięćdziesiąt bryłek rudy. Nie wiem, czy to będzie możliwe kupienie jej takich. Postaram się sobie. Postaram się. Kolejna jagódka. Ale co, nie mam broni jakiejś dobrej. O. O, jest ta stara kopalnia, o której mówił Diego. Znalazłem kilof. Zobaczmy jego właściwości. Kilof. Obrażenia siedem, wymagana siła pięć, broń dwuręczna. Nie lubię broni dwuręcznych, ale cóż, nie będę wybrzydzał. Może znajdę jakąś jednoręczną. Lubię jednoręczne, ponieważ są szybkie, zadają mniej obrażeń, ale są szybkie. Ja nie lubię wolno wymachiwać bronią. W żadnych grach nie przepadam za bronią dwuręczną. Kolejna skrzynia. Piwo, moneta, strzała. Kolejne opuszczone wejście do kopalni. Pochodnia i kolejny kilof. Jak wiadomo, rzeczy niepotrzebne można zawsze sprzedać. Kasa jest tutaj bardzo potrzebna. Tą skrzynię już podniosłem. Coś jest? Nie ma. Idziemy dalej. Dobra, wiecie co? Chyba czas nagli. Powoli będę kończył, ponieważ yy, no, niestety mam tylko limit piętnaście minut. Wprowadzenie długo trwało. Zapisuję przy was. Zagrajmy w część pierwsza. Kropka pierwsza. To był pierwszy odcinek Zagrajmy w Gothic. Mówił Gothic W W E.